I odrzucam cały lęk. Potrzebuję dziś dotyku nieba.
Dzisiaj mamy gości z Gruzji.
We have friends here visiting from Georgia,
From Tbilisi.
from Tbilisi Church.
I nie wiem, może ktoś jeszcze przyjechał z innych krajów.
Is anybody else came here visiting us?
I oczywiście, że mamy ludzi z Zimbabwe, mamy ludzi z Nigerii, to oni nie jest gości.
We are not visiting. I mamy ludzi też z różnych, oj, sorry, from Polish to Polish. We have people from different countries here. They're not visitors.
Yeah.
This is our church.
So, dziękujemy bardzo Pana Bogu za to, że mamy międzynarodowy kościół.
We're grateful to God that we have really international gathering.
Ale chciałbym jeszcze powiedzieć jedną rzecz. Mamy urodziny u Kaci Witrenka dzisiaj. Ona ma urodziny, obchodzi urodziny.
And also Katya Petrenko has her birthday today.
Kacia, wszystkiego najlepszego.
And so we wish you, Katya, happy birthday.
Nie переводить, не переводится. Всего тебе классного, хорошего и мира, и в сердце, и везде, и в Украине. Желаем тебе, как и всем нам.
Życzymy Ci spokoju and peace on earth, and especially in Ukraine, in your home.
Może ktoś jeszcze ma urodziny dzisiaj?
Maybe someone else has their birthday today and we missed it.
Może to jest tajemnica dla nas.
But maybe you want to keep it a secret, which is also okay.
Timofey? Timoteusz ma urodziny, ale jego nie ma. Dobra. Ok, dziś kontynuujemy naszą serię spotkania na temat taki podstaw chrześcijaństwa.
So we're continuing to study the Bible and we're looking into the foundation of Christianity.
Czy mnie słychać normalnie, tak? Tam z tyłu słychać dobrze? Okej, chłopaki mówią, że dobrze. Okej, dzisiaj kontynuujemy powrót do domu, tak samo, druga część.
So it's a series of lessons that is called Coming Home, and it's part 2 today.
Ale dzisiaj porozmawiamy o Słowie Bożym
We're going to speak about the Word of God today
i o postępowaniu według Słowa Bożego.
and about what it means to live according to the Word.
I niech Pan Boży pobłogosławi tłumaczę dzisiaj.
And yeah, may God bless the interpreter.
Chrześcijaństwo to nie jest listem zasad,
Christianity is not a to-do list.
ale to droga.
It's a path. It's a journey.
I życie, droga i życie
And it's a life
w połączeniu z Jezusem Chrystusem.
in connection with Jesus Christ.
I ważne jest, żeby nasza dusza znalazła, żeby znaleźć Boga. Po
And this journey we take for our soul to find God
prostu żyć z Bogiem.
and to live with God.
I ostatnio rozmawialiśmy o tym, że Jezus przyszedł, aby pokazać nam przykład podążania i relacji z Bogiem.
And last week we were speaking about Jesus, who came to show us the example and became our role model in what it means to live with God.
I mówimy o chrześcijaństwie, o tym, jak żyć życiem Jezusa, można tak powiedzieć.
And when we speak about Christianity, we basically speak about how to live the life of Jesus,
Tak mieć te same wartości,
to have the same values,
podstawy życiowe,
to have the same principles of life,
takie same cele.
the same goals.
I to wszystko jest w Biblii.
And it's all we can find in the Bible.
I może brzmi w twojej głowie pytanie.
And maybe you have a question in your head,
To zawsze jest takie pytanie i ludzie pytają o tym.
because very often people ask about it.
Po co trzymać się dokładnie ścisłe tego, co powiedział Jezus?
Why do we really need to stick to the words that Jesus told us?
Po co Biblia?
Why Bible?
Może wystarczy być po prostu miłym,
Maybe it's okay just to be nice,
dobrym.
just to do good deeds.
Ale pytanie ode mnie jest w takim razie,
But usually ask that person in return
a co dla ciebie znaczy wystarczy?
what it means enough.
Wystarczy być miłym. Co to jest być miłym?
Enough to be nice. What does it mean, enough?
I co to jest dobre?
And what is nice? What is good deeds? How do you know?
Niektórzy władcy uważają,
Because some rulers of this earth and this earth, they think
że są najlepsi dla swojego kraju.
that they're the best for their countries.
Ale ludzie wokół cierpią.
But then people may suffer.
Sąsiednie kraje zostają niszczone.
And the countries around are destroyed
A oni myślą, że oni są najlepsi.
just because someone thinks that this is the best.
Właśnie jest to odpowiednie pytanie o celu twojego życia. Gdzie jest ten centrum życia? Co jest dobre dla ciebie?
And the good question to ask yourself is, where is the core, the centrum of your life? What it means good?
To nie o twojej ocenie życia,
And good, it's not about how we judge our life.
a to o tym, jaka jest podstawa twojego życia, jaki jest punkt odniesienia.
It's about what is your point of reference in your life.
Amen? To jest bardzo ważne pytanie dla siebie.
And it's an important question to ask, what is my point of reference?
Pytanie takie na przykład, kto jest pilotem twojego statku? To ty jest statek?
Or if you are the ship, who is your captain?
To dokładnie prowadzi cię przez życie.
Who is your guide?
Przez to przejście.
Who guides you through the path?
Kiedy jesteś statkiem na przykład.
If, for example, you are ship.
Drugie pytanie brzmi, czy chcesz trafić w cel, czy żyć cały czas nie trafiając do celu?
And now the question is, do you want to really hit the goal, the target, or do you want to live your life just missing the target pretty much most of the time?
To jaka jest dokładnie cel twojego życia?
What is the goal for your life? What is the purpose?
Celem jest przebywanie naszej duszy z Bogiem.
Because the ultimate purpose of our lives is for our soul to be with God.
To dlatego jesteśmy.
This is why we got our lives.
I na tym polega właśnie pojęcie grzechu.
And the understanding of what sin is,
I to brzmi po grecku brzmi jest hamartia.
understanding of what sin is is really connected to what I'm talking about, because the word sin in Greek in the Bible, it sounds hamartia.
I hamartia to jest takie słówko, które jest używane w Biblii.
And hamartia, it's exactly the word in the original Greek text of the New Testament.
I to jest błąd.
And it means to miss the mark, to mistake.
To jest błąd, tak. Odchylenia od prawdziwego kursu.
It means to go off the right track.
Tak, nie trafisz w cel.
You don't get into the goal.
Gdzie idę, na przykład tą drogą, Bożą drogą, to właśnie wtedy moja dusza przeżyje to ziemskie życie.
But when I go God's way, then my soul really getting into this mark.
I wtedy moja dusza zostanie wiecznie połączona z Bogiem.
And for eternity, it is connected with God.
Kiedy trafisz w cel,
When you got it right, you got the target right,
to przejdziesz to życie.
then it's about how your journey will end in this life.
Bo braci i siostry, co jest sensem twojego życia? Co jest centrum twojego życia?
Dear brothers and sisters, what is the purpose of your life? What is the center or core of your life now?
I powiedzcie tak szczerze do siebie, po prostu siebie zapytaj.
And I'm asking you to really ask yourself,
Co nami kieruje?
what is my reference point? What is guiding me?
Kto nas prowadzi? Czy Jezus prowadzi nas, jak śpiewaliśmy?
Is Jesus really guiding me, as we were singing about it?
Prowadzi przez życie.
We were saying that you lead us forward through life, you guide us.
Kiedy jesteś samotny,
When you feel lonely,
Kiedy coś ci nie wychodzi,
When something is not working the way you want it to,
coś jest w pracy,
maybe some issues at your work,
może chorujesz, może nie śpisz w nocy,
maybe you're really sick, maybe you cannot sleep at night.
jak moja mama na przykład.
Like for example, my mom,
Może szukasz pracy już długo.
maybe you're looking for a job for some time.
I może myślisz, że grzech, nieczystość, stosunki seksualne, słodycze, ostre, brzydkie słowa, pornografia, to rzeczy mogą nas wspierać w tym.
And then we may think that things, the sin, the sexual relationship, pornography, something that we want from outside to fulfill us, that it can encourage us.
Bo chcemy, żeby ktoś nas wspierał.
Because we want encouragement.
Przyzwyczailiśmy po prostu, nasz mózg tak przyzwyczaił siebie, że chcemy siebie jakoś wzmocnić.
Because we got ourselves into the habit of needing encouragement from outside.
Ale moim zdaniem tu są niegłupi ludzie,
But I think we're all reasonable people here.
którzy mogą wierzyć w takie kłamstwo.
And if we are honest, we know we don't believe in that lie.
To moim zdaniem tu są ludzie, którzy dają radę potrafić do celu.
And I believe that we are all sitting here, the people who are able to hit the mark, to get into the target.
Amen?
Amen.
I możecie powiedzieć amen, bo są takie ludzie tutaj.
And if you agree, you can say amen. Because I believe you know that you are reasonable people.
Ale Jezus nam przekazuje i to jest duże wsparcie dla nas od tego wersetu.
But Jesus wants to tell us something, and there's a lot of encouragement in this verse.
Mateusza 11 rozdział.
In Matthew 11,
11 rozdział, 28 werset.
verse 28.
I dokładnie Jezus o tym mówi,
And Jesus exactly talking about this situation of ours,
że On nas prowadzi przez to wszystko.
that he is able to guide us through all the difficulties in life.
Ale warunek tego jest, przyjdźcie do mnie wszyscy zapracowani i przeciążeni, ja wam zapewnię wytchnienie.
But there's a condition to it, to come to Jesus. Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest.
Przyjdźcie do mnie, ja dam tobie to.
Come to me, Jesus said, I will give you rest.
A ja już przyszedłem.
I'm already here.
A czy zawsze masz takie uczucie, że jesteś z Nim?
But do you have this feeling that you are with Jesus, that you came to Jesus together?
Czy każdego dnia idziesz do Niego?
Do you actually go to Him your every day?
Jezus mówi, przyjdź do mnie, ja wam zapewnię wytchnienie.
Jezus mówi, come to me, I will give you rest.
Dam ci żyć bez tego napięcia.
I give you life without this pressure.
Widzicie, co jest ważne w twoim życiu naprawdę?
Do you know what is really important in our lives?
Przyzwyczailiśmy do tego,
We got ourselves into a habit
że myślimy, że musimy mieć to napięcie, żeby przyjść.
that we think we have to have it with pressure to really have life. We need this pressure. It's
Bo ten świat kształtuje to w taki sposób.
because this world is built this way that you will be under pressure all the time.
Musi być mocnym takim.
And we have to be strong.
Chciałbym, żeby przejść przez to w takiej mocy, z takim napięciem naprawdę.
And we want to push ourselves and make efforts because we think this is the way to go through this.
Ale to działa inaczej. To działa inaczej naprawdę. To jest zaprogramowane przez Boga inaczej.
But God's engineering is designed a different way, an opposite way.
Dam ci żyć bez tego napięcia.
Because Jesus said, I will give you life without this pressure.
Od czego może uwolnić nas Jezus?
What are the things Jesus wants to redeem us from?
Od tego, czego nie rozumiemy.
From the things that we don't understand, for example.
Bo nie rozumiemy wszystkiego.
Because we cannot understand everything.
Z grzechów.
From our sins.
Z tego, co stoi między tobą i Bogiem.
From the things that are between us and God.
Bo kiedy trzymasz się Jezusa, trafisz w cel.
Because when you're with Jesus, when you hold on to Jesus, you will not miss the mark. You get exactly into the bullseye.
Zwłaszcza na to, że On jest żywym Słowem.
Considering that He is the living God, living Word.
Dlatego mówimy o Słowie Bożym, o Jezusie,
We're speaking about the Word, but Jesus is living Word.
bo kiedy żyjemy według tego, co Jezus powiedział i Słowo,
And when we live according to Jesus,
wtedy jesteśmy połączeni z Nim.
then we're connected with Him.
Pamiętam, jak studiowałem Biblię razem, po prostu w tych czasach, gdy byłem szokowany, gdy uświadomiłem sobie, że chrześcijanin i uczeń to jest to samo.
When I was studying the Bible a long time ago, I realized that I was mistaken about some words, and I thought I didn't know that Christian and the disciple of Jesus, the student of Jesus, was the same thing.
Pamiętam. Ja byłem w szoku.
I was in shock. I was amazed to find out about it.
Ja myślałem, że chrześcijanin jest po prostu osoba, która wierząca, wierzy w Pana Boga.
Because I thought the Christian is just any random person who says he believes that God exists.
Mieszkam tu w Europie i w takim razie jestem chrześcijaninem. Oczywiście, że każdy wierzy w Jezusa.
Of course, we live in Europe and people are Christians because that's a common status.
Jeśli mieszkałem w Uzbekistanie, to wierzyłem inaczej.
If I would be raised up in Uzbekistan, for example, I would just have different beliefs.
No tak prawda. Po prostu takie życie jest.
I thought that this is what life was.
Ale chrześcijanin jest ktoś taki sam jak Jezus.
But the word Christian means the one like Jesus, the one like Christ.
Jak Chrystus, dokładnie.
Like Christ, I mean, literally,
Działający jak On, myślący jak On.
who have a mindset of Christ, who have actions like Christ.
Ale przez całe życie myślałem inaczej, że to po prostu oznacza wierzyć w Jezusa, bycie dobrym, przyznawać, że wierzy. Tak już powiedziałem.
But I didn't know that until I read it in the Bible. I thought Christian means that you believe that Jesus is Lord.
Ja byłem w szoku, kiedy uświadomiłem sobie, że to jest osoba, która nosi słowa Jezusa, nosi w sobie.
And I was actually amazed when I found out that being a Christian means to actually like carry the word through your life.
Jako żywe słowo w sobie.
Like to have the alive word of God in yourself.
I to jest ważne, bracia i siostry, przypomnieć sobie,
And it's a very important thing to remind ourselves, dear brothers and sisters, who we are.
kim jestem. Czy noszę Jezusa w sobie?
Do I carry Jesus, the Word, in myself?
I to fajne pytanie.
It's a very good question to ask ourselves.
To jak zostać uczniem, naśladowcą Jezusa?
So how do we become followers of Jesus?
Idziemy dwie rzeczy, może trzy rzeczy i zobaczymy różne wersety.
We'll go through several scriptures that Jesus was talking about it.
Pierwsze to zbuduj relację z Bogiem.
And the first thing is you build your own relationship with God.
I możecie tak samo mówić i rozmawiać z ludźmi, którzy chcą studiować Biblię.
And it's the same thing that you can talk to people who want to study the Bible, who want to come to Christ.
To dla was dokładnie dwa miejsca. To dokładnie dla was.
Yeah, there are two places for,
Może dla osoby, która ma urodziny dzisiaj.
it's a place for a birthday person.
Czy dzisiaj jest urodziny?
А, еще нет.
Nie.
Янек сломала. Сломалась нам.
No wtedy dobra. Ale kochamy ciebie.
Okay.
Okay.
Okej, dobrze. Zbuduj swoją relację z Bogiem.
It's the first thing that you can also tell someone who wants to know what it means to be with God. First, build your own personal relationship with God.
Aby być w kontakcie z Nim.
To be actually connected with God.
Aby mieć połączenie takie z Nim, z relację z Nim.
To have real relationship.
Aby zbudować otwarte relacje.
Open relationship.
Po drugie, słuchaj Boga, słuchaj Biblii. Słuchaj.
It means to listen to God, listen to His word in the Bible.
Czytaj, podążaj za nią, za Słowem Boga.
You read from the Bible the will of God, how Jesus was, and you follow this in your life.
Poprzez swoje rozumienie potrzebujesz Słowa Bożego, aby zobaczyć prawdę.
And sometimes we are in illusion and we need the Word of God to see the truth.
Czasami myślimy, że to jest po prostu kolejna czynność, czytać Biblię.
Sometimes we think this is a to-do task, to read the Bible.
I mówimy sobie, to nie mam sił na to, nie mam czasu na to.
And then sometimes we really think, oh, I don't have time for that. I don't have energy for that.
Ale sami tracimy siły po prostu, że od naszej myśli.
But we losing our energy and we get tired because the way we think.
Z powodu naszych myśli. Czasami dla mnie na przykład
For me, for example,
trzeba zachować ciszę,
I need to really get quiet, be still,
uwierzyć, że moje myśli nie są prawdą
to see that my thinking is not necessarily true,
i przypomnieć Biblię.
and to remind the words from the Bible to myself, even to remember the exact words from the Bible.
Nawet przypomnieć. Jeśli otworzysz i czytasz,
But if you know it by heart, great. But if you can open and read it, then you will remember more, and you can remind more things that can encourage you and to guide you, navigate you towards truth.
to przypomnisz więcej, co może ciebie wspierać i prowadzić do prawdy. To parę wersetów zobaczymy razem.
So we'll look into a couple of scriptures.
Mateusza 4 rozdział.
Matthew 4, chapter 4.
Dziękuję za slajdy, to jest cudowne.
Thank you for that.
Jezus powiedział, to Jego słowo jest napisane, człowiekowi do życia potrzebny jest nie tylko chleb, ma on się też posiłać każdym słowem pochodzącym z ust Boga.
Jesus answered, it is written, man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God.
I bardzo mnie się podoba, jak to brzmi po polsku.
And I really like how it sounds in Polish. Well, in English it also sounds great.
To nasze jedzenie jest posiłek.
Well, of course we have food. We need to strengthen our body.
I jakoś tak brzmi, jak zasilamy sobie.
But also in Polish, the word food and meal, it's like strength, something that strengthens you. It's connected to the word strength, the root strength in Polish. So it's really different.
To fajne brzmi naprawdę.
Każdym słowem
It's like nourishing yourself with words.
zasilamy sobie.
And it makes us stronger.
Pierwsza Piotra, już Piotr nam powie coś z pierwszego rozdziału.
The letter from Peter.
Apostoł Piotr tutaj mówi do nas, do Kościoła właśnie i do nas, bo brzmi to tak samo do nas.
And Apostle Peter, he speaks to the church, to all the disciples from his first letter, chapter 1,
Od 22 do 25.
verse 22 to 25.
A skoro już oczyściliście swoje dusze w posłuszeństwie prawdzie, aby nie obłudnie darzyć się braterską miłością, to pokochajcie jeden drugich czystym sercem, serdecznie.
Now that you have purified yourselves by obeying the truth, so that you have sincere love for one another, love one another deeply from the heart.
Uczyńcie to jako ludzie odrodzeni nie z nasienia zniszczalnego, ale niezniszczalnego przez Słowo Boga żywe, nieprzemijające, gdyż wszelkie ciało jest jak trawa.
For you have been born again, not of perishable seed, but of imperishable, through the living and enduring Word of God. For all people are like grass,
Cała jego chwała przypomina jej kwiat.
and all their glory is like the flowers of the field. The grass withers and the flowers fall.
Trawa uschła i kwiat opadł, lecz słowo wypowiedziane przez Pana trwa na wieki.
But the word of the Lord endures forever.
Amen. Gdzie patrzę na ciało swoje, na przykład, gdzie staję się starszy, mogę zobaczyć, że trawa naprawdę gdzieś tam uschła.
When we're getting older, we look at our own bodies and we understand that everything is perishing slowly.
To tak żyjemy, że się skończy.
And there is the end of all the physical life.
I trawa gdzieś tam uschła.
And it says the grass withers and the flowers fall.
Napisane to: pokochajcie jedni drugich czystym sercem przez słowa.
And it says, because you purified with the word, love one another with sincere heart.
To trzecią rzeczą, która jest ważna, bardzo ważna jest,
The third thing that is very important in our following Jesus,
by stać się uczniem, chrześcijaninem, jest to oczyszczenie swojego serca i zakochać się nawzajem.
the very important thing of us following Christ, to be Christian, to be like Christ, is to be purified by His word, to fall in love with one another, to love one another with sincere heart.
Naprawdę, ja myślę, że porozmawiamy o tym więcej następnym razem.
We'll be speaking about it more next time.
Ale teraz mówię o tej czystości.
But I wanted to talk about this purifying,
O tym, aby nie chybić celu.
so we would not miss the mark
Nie zepsuć swoje życie.
and would not ruin our lives.
I nie żyć w hamarsze.
Not to live in hamartia, not to live in missing the mark.
Bo jeśli dalej nadal będziesz żył w grzechu,
Because if we keep missing the mark and we just do it all the time,
to zostanie to zagrożeniem dla twojego stanu duchowego.
and if we live in sin, it will actually sabotage our spiritual lives.
Ja bardzo proszę cię,
And I really want to ask you,
kochaj więcej swojej duszy.
love your own soul more.
Kochaj więcej swojej duszy.
Really love your own soul more.
Wtedy będzie twoje życie szczerze.
Then you will have the sincere, pure life.
Chciałbym się powiedzieć coś. Nie, przeczytamy dopiero Kolosan, trzeci rozdział.
Let's go to the Colossians chapter 3.
Niech was przepełnia słowa Chrystusa.
May the word of God fill you.
Co nie ma tam?
Okay, it's okay, I will open it.
Coś tam z internetem, tak? Nie działa. Z tobą. No. Okej, otwórzcie proszę bardzo. Nie ma to na slajdu. Kolosan, trzeci rozdział. Do Kolosjan trzecia głowa.
So Colossians chapter 3,
16 werset.
verse 16.
Dziękuję, Masza. Dobra. Niech was przepełnia słowa Chrystusa.
Let the message of Christ dwell among you richly,
Z całą mądrością nauczajcie i napominajcie jedni drugich przez psalmy, hymny i pieśni płynące z natchnienia.
as you teach and admonish one another with all wisdom through psalms, hymns, and songs from the Spirit,
Wdzięczni Bogu śpiewajcie w waszych sercach.
singing to God with gratitude in your hearts.
Bardzo mi się podoba to, jak napisane jest od apostoła Pawła, niech was przepełnia słowo Chrystusa.
I really like how Paul's saying here, let the message of Christ dwell among you richly,
Nauczajcie i napominajcie jedni drugich.
and teach and remind one another.
Nawzajem. To właśnie słowo, to słowo Jezusa chleb życia.
Because the Word of God is this bread for life.
I wsparcie musi być obecnym w naszym życiu tutaj w Kościele.
And we need to have this help and encouragement in our church.
Właśnie dlatego chcemy, żeby byli grupy domowe.
For that, we want everyone to be a part of a house church, a smaller group.
Małe grupy, tak? Bo nie dam rady każdego wspierać.
Because one person cannot encourage everyone.
Chce, ale no nie dam rady po prostu.
Even if he wants to.
Ale z całą mądrością nauczajcie, napominajcie jedni drugich przez i tak dalej.
And also it says in the Bible that we should do this for one another.
Proszę, bądź w jakim kościele domowym.
And I want to ask you, please, if you're not a part of some house church, join a house church, a small group.
W małej grupie, z kimś, nie wiem. Wtedy Biblia też będzie żyć, bo my nie potrafimy dostrzec i ocenić sami sobie.
Then the Bible will actually be alive in you, because it's not for one person to deal with it, to evaluate yourself, to refer the Bible to himself.
Potrzebujemy z siebie nawzajem.
Because we need one another.
Sobie nawzajem? Siebie nawzajem. Amen.